Cześć! Kolejny dzień nagrań, dzisiaj robię sam, e, z tego względu, że po wypadały troszkę sprawy takie tam i ja dzisiaj będę coś tam dłubał sam przy tym silniku. E, troszkę sobie porozcinałem, trochę wam powiem o tym, co było przy, po materiale, po tym jak rozpołowiliśmy dzwon silnika, e, silnikiem Andori, e, co tam doszło. Może od tego nawet zacznijmy już teraz, moi drodzy. Więc tak, rozjechaliśmy. Ja byłem święcie wcześniej przekonany, że y, frez tarczy y, sieczkarni Z trzysta pięćdziesiąt będzie jakoś zunifikowany y, pod, no, ogólnie tarczę Bizona Giganta, Bizona Supra, że te właśnie wałki powinny być teoretycznie takie same. No dziwnie to zrobili, bo tak, tutaj miałem swoje wyobrażenie, że no taki wałek sieczkarni naszej Zetki y, będzie dosyć wytrzymałym wałkiem, powinien znosić bardzo duże obciążenie i z tego względu właśnie się sugerowałem tym, że frez będzie identyczny jak w sieczkarni w Zetce, bo sobie z drugiej strony też pomyślałem, że nie powinni zmieniać czegoś, skoro już mają jakoś tam ustawiony ten frez i teoretycznie nawet dosyć podobnie wyglądał. Ja zdobyłem inną tarczę. Nie wiem, czy to jest tarcza z Giganta, chyba nawet nie jest jednak to, to tarcza z Giganta. No ale zdobyłem. Mam tarczę na stole, ona nadal leży, z sieczkarni Zetki. Popatrzyłem, znalazłem nawet taki sam wałek, znaczy wałek, frez znalazłem. Wsadziłem obydwie tarcze na ten frez, wchodziły, nie było problemu. Ja gdzieś w tamtym roku ten dzwon silnika po prostu odjechałem troszkę, poświeciłem latarką, no na oko, tak, bo ja tego nie ściągałem. No popatrzyłem, powinno być to samo, no i też tutaj właśnie taki błąd popełniłem, bo chciałem trochę wyprzedzić czas. No okazało się, że nie. Tarcza sieczkarni Zetki frez to nie jest ten sam frez, co właśnie, co właśnie w Bizonie yy, tutaj B S-ie. Nie wiem, jak jest w Gigancie, teraz dla mnie dalej to jest taka troszkę niewiadoma, czy to jest zunifikowane według właśnie B S A, czy nie, bo też tutaj może być ten problem, co chodzi o giganty Z zero sześćdziesiąt, Z zero sześćdziesiąt jeden, pomiędzy yy, właśnie te dwa modele, pomiędzy Z zero osiemdziesiąt trzy, yy, czy ten wałek będzie taki samo, bo taki sam, bo w tych nowszych Z zero osiemdziesiąt trzy to już była taka konstrukcja bardziej pod B S A, co chodzi o właśnie tutaj silnik hydrostat, właśnie ten, i był konstrukcyjnie zmieniony dzwon właśnie ten. No ale to też do końca tutaj mówię, nie wiem, no bo tutaj co maszyna to jest inny wałek, tym bardziej, że jak się przygląda zdjęcia na Google, To właśnie występuje przynajmniej dwa typy wałków. Ja tutaj też nie widziałem, jaki jest do końca wałek. Czy jest wałek właśnie z małym stożkiem kończącym, czy jest z takim większym tym stożkiem właśnie wchodzącym. Tego to nie widziałem. No teoretycznie mogłem się czegoś tam spodziewać po tym, jak w pewnym miejscu w Ksawerówce właśnie tam był rozbierany jeden tego, ten właśnie Bizon B S. No ale tutaj też nie widziałem co, tak? Bo to w końcu dwa zdjęcia, tak samo jak się wpisuje nawet tarcza tutaj silnika Bizon B S, to wyskakuje przynajmniej dwa rodzaje tej tarczy. Ten numer tarczy, bo tak, i była nalepka na tej tarczy przy silniku Andori, właśnie z numerem, z numerem tej tarczy wpisałem, nic mi totalnie nie wyskoczyło. Ogólnie to jest mała tarcza, ale bardzo potężna główka jest, zrobiona taka dosyć, dosyć ciekawa ta główka. Ale, ale, ale z tym, co się spotkałem ogólnie, już nie po numerach, ale po wpisywaniu tarcza silnika Bizon B S, wyskakuje nam coś z logiem C N H i ta tarcza wygląda znowu jeszcze inaczej. No tutaj powiem wam konstrukcyjnie, no byłem trochę tego hmm, wkurzony, bo <laughs> myślałem, że się będzie to wszystko zgrywało. siedemset złotych jak psu ten, no i kupno tarczy, czyli ogólnie tysiąc złotych poszło na darmo, co chodzi o ten, bo chciało się wyprzedzić czas. No to chyba takie najgorsze w tym momencie, najgorzej stracone pieniądze właśnie przy tej konstrukcji, z tego względu, że właśnie chciało się wyprzedzić ten czas. Bo to tak jest, wiecie, że nie na spokojnie, tylko tak, tutaj swoje zajęcia, praca w polu, a chcemy sobie coś już wcześniej przygotować, nie ma miejsca gdzie na rozbiórkę przez zimę, żeby to gdzieś tam indziej to sobie rozebrać i wiedzieć co i tak. Człowiek chce, żeby ten, a później wychodzi drugie i to był główny tego właśnie problem. No niestety jeszcze raz to wszystko pójdzie do przeróbki. Ja wezmę zaraz GoPro w dłoni i wam pokażę co i jak, powiem jeszcze dokładniej. No tutaj mówię, też pomęczyliśmy się dosyć sporo z wykonaniem tego, tak jak widzicie za mną Cummins już tutaj coś tam, on jakoś przylega. Pokażę wam co i jak przy tym Cumminsie, co jeszcze myślę, co będzie robione, co dzisiaj postaram się jeszcze wykonać tutaj samemu. Powiem wam parę rzeczy do tego silniczka, co i jak, gdzie były kłopoty pewne. No więc tak, no to co, GoPro w dłoni i ogień, tak?
Tak jak widzieliście na dwóch poprzednich nagraniach z demontażu silnika Andorii oraz spawania tego, połączenie płus śrubami, wykonanie tego stelaża. Owszem, tutaj ten profil pochodzi z Kleina dolny, ale on właśnie po to jest tak zrobiony, żeby był sprzęgnięty tam z tyłu ten profil, żeby, żeby właśnie było na czym wyprzeć dzwon. Tutaj mamy wykonany taki prowizoryczny kombajn, stelaż właśnie tak jak na, na kombajnie to jest właśnie przymocowane od silnika Andorii, żeby odpowiednio to było wyprofilować. Stukaliśmy młotkiem, żeby odprężyć miejsca właśnie, na których było to gięte, bo wiadomo, jednak, jednak to jakaś tam siła sprężystości jest, tak że było trzeba przed spawaniem młotkiem puknąć to. E, powiem Wam tak, pomiędzy Andorio a tym silniczkiem osiem przecinek trzy litra Cumminsa yy, różnica w długości od początku koła pasowego do yy, końca koła, koła wróć, obudowy sprzęgła, różnica jest jedynie jeden centymetr. Yy, właśnie Cummins jest troszkę właśnie ten centymetr dłuższy, ale silnik tak naprawdę to taki dosyć cicha woda i niepozorny jest, co chodzi o przynajmniej o wymiary, bo gabaryty tutaj, co chodzi o wysunięcie tego wiatraka bębna, nic się nie zmieni. Także, bo możemy oczywiście Bizony B S-y oceniać w trzech grupach, co chodzi o te wysunięcie, czyli ten na najgłębiej to Andoria, ten tak na równo z osłoną to jest Z T S, no i ten wysunięty bęben Mielec oczywiście, właśnie ze względu na gabaryty silnika. Tutaj maleńki silniczek, fajniutki, ciekawy, troszkę większy, też Wam powiem, zauważcie, yy, właśnie oczko od spustu oleju. No wiadomo, hydrauliczne, ja tutaj nie chcę modzić, spawać, wycinać czegoś w tej misce, chociaż to jest miska stalowa, można by było coś wykombinować, no ale jak to się mówi, jednego dnia odkręcił korek od spustu oleju, podstawił bańkę, na drugie się wraca i powinno być wypuszczony olej. Yy, raczej to takie rzeczy to tam przed sezonem, no ale co chodzi o tę miskę, ona jest dosyć taka wysoka, nie jest jakaś to miska płaska. No i tutaj pojawił się ten problem, że te oczko troszkę e, właśnie na części tej giętej w górę, jak rotory są, by zawadzało to w blachę. No i w tej chwili nawet mogłoby zawadzać, bo jak sobie tutaj jest przyłożone, to zawadza. Ale zapomniałem o tym, że ta miska jest uniwersalna, czyli możemy ją przekręcić o sto osiemdziesiąt stopni, że po prostu zaraz sobie wypust oleju zrobię, przeniosę na drugą stronę. Tutaj dostaniemy troszkę więcej miejsca jak po tej stronie. No dalej będzie trzeba niestety zniszczyć silikon tutaj, odkręcić śrubki i ponownie to zrobić. Ten. No muszę, muszę przykręcić, ale na razie tego się nie czepiam, bo, bo te właśnie spawania, wszystko mocowań, ten właśnie.
łapy silnika. Dobra, przejdziemy sobie teraz na tył. No i tutaj, moi drodzy, stanęliśmy trochę. Praktycznie dzień roboty mieliśmy przy tym, żeby to wykombinować jakoś sensownie łapę przy pompie hydraulicznej. Tej ścianki tutaj z tymi śrubami nie mogłem za bardzo y, przerabiać, z tego względu, że tu jest przymocowana pompa y, hydrauliczna. Mm, no i tak, tak, tutaj najgorsze, co chodzi o ten silnik, on, ten kielich, y, obudowa koła zamachowego jest y, powiększona, a w dodatku ma właśnie y, wybrzuszenie, miejsce na rozrusznik. I było trzeba tu w taki właśnie sposób przerobić. Ja wykorzystałem grube dosyć takie materiały, co chodzi o zbudowanie samego łoża. Musiałem tu wyciąć, bo fabrycznie to by był taki po prostu ceownik duży. Przyspawany jest tu ucięte. Tutaj wyparłem się blacho na skos. Oczywiście to jest tylko i wyłącznie połapane, bo to oczywiście faza testu wszystkiego, jak to będzie wszystko wychodziło, bo żeby to mądrze wszystko pomocować. No i tak, no tutaj kawałek sztaby grubej, płaskownika, płaskownika, sztaba bardziej. Eee, wcięcie zrobiłem, tutaj wystawiłem na tą stronę kolejny płaskownik, no to już typowy płaskownik gruby. Eee, z tego względu, że musiałem to tak rozwiązać, żeby nie zaspawać, bo może by było tą blaszkę przyspawać do tego płaskownika, tu po prostu dobrze zalać, ale żeby to było mądrze zrobione do wyjazdu w razie czego silnika w górę spust, to żeby mm, tutaj nam nic nie zawadzało. Odkręcamy te śruby dwie główne mocujące pod tymi gumami, odkręcamy, albo zresztą zostawiamy, odkręcamy te trzy śrubki na klucz dziewiętnaście i nic nam tu nie wadzi, tylko jedziemy sobie w górę z tym właśnie. No i tu bawiliśmy się właśnie, to było chyba takie najgorsze miejsce, co chodzi o wykonanie tego, bo reszta płozy i dzwon przy przykręcaniu e, silnika e, to się wszystko trzymało na swoich miejscach, chociaż to też powiem wam, te wykonanie, e, te płozy z serii, a pomiędzy płozami prototypowymi no są różnice, to jest jedno, a drugie to jest to, że no niestety w fabryce maszyn żniwnych to chyba było tak, że e, każdy robił według siebie i w zależności od pory dnia. Nie wiem, <laughs> na środku tygodnia trochę bardziej dokładnie, przy piątku to już nie bardzo. No i tak, tak, tak myślę, że to było właśnie, nie? Rozbieżność jest w gięciu, nie są to części jakoś jak miarow- miarowane, tylko gięte coś w stylu, a zróbcie tak, aby się trzymało, a reszta to już tam nie obchodzi. No jest lipa pod tym względem, bo jak porównałem sobie płozy te A tamte, pomimo że wygięcie jest, to mam wrażenie, co chodzi o te płozy prototypowe, gdzieś bardziej się postarali o dokładne wygięcie tego. Tutaj już nie jest jakoś to tak aż dokładnie wygięte i jest dosyć rozbieżność taka, jak wsadzili wgiętarkę, była różnica e, dwa centymetry. Musiałem to jakoś, jakoś wyprowadzić. Tam mam jakieś pomysły oczywiście na górę, to to zrobiłem, żeby wszystko się trzymało teoretycznie w miejscach, żeby nie było problemu jakoś tam zamontować to yy, właśnie w kombajnie. No, kompresor, mm, pompa wspomagania. To na razie jest przymocowane tak, żeby tutaj sobie jakoś wyjść od tego, yy, ale to zaraz do tego wrócimy. Idziemy sobie dalej. Tutaj mamy to wszystko wyspawane. Ta blacha, no oczywiście to z resztek wykonane, bo to nie jest jakoś, żeby robić całą serię, nie wiem, dziesięć Cumminsów, jakby tak przystosować, to można by było to dokładniej zrobić, a to, że jeden silnik, to chodziło o to, żeby dzwon i płozy nam się nie ruszyły po demontażu Andorii. No zdemontowałem, dzwon nie ma wałka i tarczy, ani koła zamachowego, silnik nie ma, to wszystko leży w garażu. Przykręciłem, tak jak widzicie, pierścień ten redukujący redukcję z silnika Mielca. No i oczywiście tutaj do kielicha to wszystko przykręcone, połączone. Na razie nie wszystkich śrub nie dawałem, tylko skręcone jest to. Tutaj jeszcze co? Na drugą stronę wykonuję drugie, drugą łapę silnika. Jest to na razie zrobione, przyłapane oczywiście, żeby tam się nie rozjechało, tylko było. W tej chwili tak to wygląda, jak na razie. Zrobiłem ten też test taki, że to było przymocowane, jedna druga strona jest połączona. Tu jest, płozy są skręcone z sobą. Tam pod miską olejową miałem, mam już kołka wsadzonego, także, także żeby przód był silnika podparty, żeby waga silnika nam niczego nie przygięła na tyle przy dzwonie. No i tak, test na czym polegał? A na tym polegał, że odkręciłem sobie te śruby, wszystkie poluzowałem i jakby było coś nie tak, to wiadomo, że z samego ciężaru silnika yy, odgięłoby nam yy, na skutek naprężeń jakichś powstałych, tak, przy ten. Okazało się, że popuściłem śruby, a blacha minimalnie ten musiałem trochę zredukować, tak żeby przód silnika poszedł mi do, dosłownie minimalnie w górę. Ale powiem wam, lepiej bym nie zrobił tego na kombajnie. Mm, praktycznie nic się to nie ruszyło po, po popuszczeniu właśnie tych śrub tutaj mocujących dzwon. Silnik jest jedynie, bo tutaj nawet zobaczycie, że w końcu też i nacinałem. Musiałem podnieść delikatnie dwa centymetry w górę silnik, z tego względu, że mm, no, że miska olejowa. No musiałem tutaj taki upgrade zrobić tego właśnie, że musiał silnik pojechać delikatnie w górę.
Ale oczywiście nie poszedł nam do przodu, nie cofnął się silnik, został miejsce, w tym samym miejscu położony dzwon, także nieźle. Tu chodzi o to też, żeby zachować tylko to przy ściance dzwon był i on był równo do stosunku położenia tych obydwu płóz. Dobra, teraz moi drodzy przejdziemy sobie naprzód. Ja wam powiem, co sobie wykminiłem tutaj z tymi przednimi płozami, płoz, płozami, wróć, łapami silnika, bo mógłbym zastosować coś podobnego jak Andoria ma. Właśnie takie przednie mocowania. To jest akurat mocowanie Cumminsa, ale coś na wzór Andorii było zrobione, że łapy były przymocowane w tym miejscu, ale postanowiłem zrezygnować z tego rozwiązania z tego względu, żeby ciężar całego silnika nie był przenoszony też na ten korpus przykręcalny do silnika, czyli na obudowę całego rozrządu, żeby tutaj drgania nie były przenoszone, tego żeby jak najmniej było tych drgań właśnie wynikających z pracy silnika, żeby to nam nic się tam nie rozwarstwiało, to postanowiłem przenieść mocowania w ten sam sposób, jak ma to rozwiązane Case Axial Flow, seria chyba dwa, znaczy modelowo dwadzieścia trzy osiemdziesiąt osiem. No i teraz tak, tutaj podcinałem łapy, bo łapy fabrycznie mm, w ten sposób, jakoś tak. Nie wiem, czy tak, czy tak. Nie, tak były łapy. E... <coughs> Ja tu odciąłem, bo tutaj nie będzie. E, ja muszę to oczywiście poprzerabiać, tylko sobie tę blachę z dziurami zostawię. I teraz tak myślę, dospawać w ten sposób i tutaj po prostu gumy wsadzić, że od tego będzie tak zrobione jakoś tutaj pomocowane. Ta strona tak, druga strona podobnie będzie zrobiona, czyli gdzieś tak będzie trzeba zrobić tutaj. Tylko pierwsze teraz sobie muszę wymierzyć płaty oczywiście z otworami. No ale też będzie trzeba, żeby wymienić cokolwiek zrobić, to muszę, muszę mm, wziąć właśnie, chyba pierwszy od tego zacznę, a później sobie to albo jakieś skosy wiążące te elementy porobię, czyli jakieś takie dodatkowe wzmocnienia. No i na razie tak, moi to drodzy, wygląda na chwilę bieżącą. E... Sprężarka jest zaczepiona tylko w tej chwili na, na przymiarkę, z tego względu, że też nie wiem, nie wiedziałem jak wykonać też tutaj jakieś odboje, takie skoski, czyli te kliny tak zwane. To to musiałem sobie jakoś to rozplanować. No i co? <laughs> Walczymy dalej, tak? Na razie to wygląda jak wygląda.
Już jest nieźle. Coś tam widać, jakby nie było. I może, może jeszcze coś wam pokażę. Także maleńka pauza i zmiana materiału. Dobra, moi drodzy, po wstępnych obliczeniach koło zamachowe, tarcza. Ciekawe, czy zdejmę, jak zdejmę, to wezmę zaraz, tak? Uh-huh. Sprzęgło dziesięć łamane przez trzydzieści cztery zero dwadzieścia. Metka Bizon. Wałek. Wałek w takim jest stanie, nie jest to złe. Dosyć dobrze się trzyma ten wałek. Tu nie jest jakoś tam zużyty wielce. No i teraz tak, jak to połączyć wszystko, jak to zrobić. Powiem wam tak, martwiłem się też o wałek, żeby nie był za długi, bo jak jest za krótki, to jeszcze pół biedy jest, ale jak jest za długi, to żeby bez przerabiania, ucinania, bo oczywiście można by było go troszkę uciąć tą część, a przerobić tutaj, tak, wytoczyć na właśnie taki dziób, ale żeby wszystkie części były zunifikowane włącznie silnikiem Adori, żeby to wszystko było przerzucalne, postanowiłem tych elementów wcale nie przerabiać i żeby oczywiście nie było przerabiane, ale oczywiście z początku tego nie wiedziałem. Teraz już wiem, co trzeba zrobić i wychodzi na to, moi drodzy, że ten wałek jest tylko i wyłącznie półtora centymetra za krótki na tym elemencie do stosunku koła. Yy, ogólnie położenie wyszło mi, że do obudowy koła zamachowego od, do, od początku gniazda yy, tam jest w Andori sześć, a tutaj yy, siedem i pół. Nie, czy odwrotnie, tam jest, nie, dobrze mówię, tam jest sześć, nie, <laughs> zaraz wróćcie, poczekajcie, dajcie pomyśleć. Tam jest siedem i pół, a tu jest sześć. Czyli te półtora centymetra ja muszę jakoś tam nadrobić, a nadrobię sobie tym, że będzie po prostu wyższa, wyższa tulejka. Tutaj troszkę bardziej zrobię, że tulejka będzie w środek wchodziła, ale z kołnierzem, żeby była wyższa. I ona będzie po prostu tylko i wyłącznie wbita. Ale no co, siedemset złotych poszło jak psu w dupę, tutaj mówię wam, z tym kołem. No taki myk wyszedł niestety.